Siemanko kiełbasy, witam was w te jakże piękne popołudnie. Słoneczko poniżej zera stopni. Śniegu niestety nie ma, ale powoli zima za pasem. A ja was witam w podsumowaniu growym według KieubasaTV. Tak, y, umiem też y, robić inne rzeczy poza robieniem z siebie debila przed... O kurwa. Przed kamerą i podkładaniem głosu pod sąsiadów. Także uwielbiam gry. I praktycznie od małego, kiedy byłem takim małym chłopczykiem, małym dzieckiem, ja już mam to w genach gdzieś zapisane, że gry to jest moja tak jakby pasja przewlekana z hobbym, zainteresowaniem i formą rozrywki, formą spędzania wolnego czasu. Można to tak ująć. No, ale żeby już tak nie przedłużać. A, warto uczulić, że te podsumowanie jest bardziej subiektywne niż obiektywne. To jest najważniejsza informacja. I przede wszystkim nie grałem w każdą grę, jaka wyszła w tym roku, bo chyba tych gier byłoby ze siedemdziesiąt? Może więcej nawet. Wybrałem tylko te poszczególne, w które grałem. No i niech fani innych gatunków nie czepiają się, że tutaj na przykład R P G u nie ma strategii, czy kurwa symulatorów farmy, czy jakichś innych główien. Tutaj jest głównie akcja, arcade, zręcznościowość, zręcznościówki, czasem przygoda gdzieś wpadnie i głównie F P S tutaj dominują, T P S-y, akcja i samochody. <laughs> Tak więc zapraszam do pierwszej pozycji. A pierwszą pozycją na mojej liście growego podsumowania jest Devil May Cry. Miała być co prawda piąta część kontynuacji serii Syna Spardy, ale niestety zrobiono restart. Teraz jest taka moda na restarty zamiast kontynuowanie kolejnych części. Tutaj mamy zupełnie odświeżone motywy. Mamy nowego Dantego, nowego Virgila, nowe otoczenie, nowy świat, ale stare zasady. Chodzi o to, żeby pociachać wszystko na swojej drodze, wszystkie demony, które wychodzą z tego pierdolniętego piekła, dojść i rozpierdolić ostatniego bossa, jakim jest Mundus tutaj. No cóż, co mogę o tym powiedzieć? Bardzo dobry, klasyczny, zajebisty slasher, mnóstwo kombosów, świetna, wartka akcja, jest zręczność, cały czas coś się dzieje, fabuła też fajnie poprowadzona do samego końca. Ci, którzy narzekają na to, że nie ma starego Dantego, tego w białych włosach, tego zajebistego, owszem, ja też miałem ten ból dupy, ale mi to przeszło, kiedy w to zagrałem. Nawet polubiłem tego gościa, jest całkiem w porządku, sympatyczny. Nawet potem <laughs> zmienia y, kolor włosów na biały, kiedy dostaje pierdolca i ma furię.
No. A pamiętam jeszcze ten pierwszy konceptowy taki wygląd Dantego. <laughs> Wychudziały emos, kurwa, z podbitymi oczami. Taki pff, zapadniętość by go z Auschwitz wzięli, z podbitymi oczami tutaj posiniaczony i palił fajki. No nie, jakiś emos po prostu, no. Jaką ocenę tej grze mógłbym wystawić? osiem plus. Kolejna produkcja na mojej liście z numerkiem dwa to Ace Combat Assault Horizon. To już chyba któraś część z kolei, może szósta, nie pamiętam dokładnie, z serii Ace Combat. Nie jest to może symulator lotniczy, aczkolwiek świetna arcade'ówka, w której latamy, napierdzielamy do przeciwników. I co mi się tutaj podobało? Te, ta filmowość, która została świetnie wpleciona w arcade'owy styl latania, ten styl zabawy. Tutaj mamy fajnie pokazane właśnie na gameplayach. Zresztą gameplay na moim kanale był gdzieś z początku okolic tego roku, jakoś tak, w styczniu gdzieś nagrywałem. I bardzo się jarałem tym, że jak latamy i na przykład ostrzeliwujemy z bardzo bliska z karabinu yy, wrogie myśliwce, samoloty przeciwników, one tak zarąbiście pękają i wszystko jest tak fajnie pokazane, ten, te zniszczenie tych wrogich myśliwców, tak fajnie się rozwalają te wybuchy, jest efektywność, efektowność przede wszystkim. Bardzo mi się tu podobało. Poza tym nie tylko są misje, gdzie latamy i strzelamy do wszystkiego, co się rusza. Są tutaj także misje, na przykład takie szpiegowskie, że lecimy jakimś takim bombowcem dużym i mijamy pola oznaczone radarami, tak żeby nie wlecieć w nie, bo nas wykryją i chuj, jesteśmy w dupie i koniec misji. Także jest tutaj wstawka quick time eventowa, gdzie wciskamy odpowiednie klawisze. No, co prawda nie jest to potrzebne w tej grze. Gra by nawet nie ucierpiała, jeśli tego by nie było, ale dodaje to dodatkowego smaczku. Jest tutaj nawet wstawka taka, gdzie latamy śmigłowcem bojowym i ostrzeliwujemy, czy tam ochraniamy naszych ludzi. Tak mi utkwiło to też w pamięci. Co jak co, gra porządna, solidna, jak się, jak się chcecie wylatać, wystrzelać, to polecam gorąco. Ja bym dał tej grze hmm, siedem. Kolejna produkcja Dead Space trzy. Pamiętacie zapewne Dead Space, tą zajebistą grę w klimatach horroru, kosmiczny, właściwie taki shooter wymieszany z elementami survival horroru. <laughs> Ta, pamiętacie. Pewnie nieraz mieliście tak, że coś wam wyskakuje na ekran, a wy wtedy o ja pierdolę. I niejedne nocy zapewne nie przespaliście z powodu tejże strasznej i wciągającej gry. Niestety trzecia część tejże właściwie trylogii, no bo czwa- na czwartą część planów jej jakoś nie ma. Yy, trzecia część odchodzi bardziej w stronę shootera. Skupia się bardziej na widowiskowości akcji, a przecież widowiskowości i akcji już mamy potąd, jest tyle gier z tego gatunku, że po prostu Przydałoby się coś nowego, albo po prostu rozwijać e, ten, te elementy klimatu, budowanie napięcia, te horroru. Tutaj w ogóle jesteśmy przeniesieni na taką ze stacji kosmicznej Księżycu, e, chyba Saturna, z takiej opuszczonej stacji kosmicznej. Lądujemy gdzieś na jakiejś planecie, zupełnie zmiana klimatów, na jakiejś takiej, e, jakby to powiedzieć, arktycznej, zimowej, śniegowej planecie. Z Lost Planet się może w każdym razie to skojarzyć. Yy, mamy też tutaj koop, który właściwie jest dziwny jakiś, bo jak na przykład jedna osoba jest w dupie, jak się do niej dołączymy, to też będziemy w dupie. I tak poza tym yy, dochodzi tutaj nowa postać, już nie pamiętam jak on się ten gościu nazywa, i właśnie w tym trybie, w koopie yy, druga, drugi gracz, nasz kolega nim kieruje. W każdym razie no gra jest słabsza od poprzedniczek. Mam wrażenie, że od pierwszej części tak pierwsza, druga, trzecia. Tak aby brakowało po prostu pomysłów i przedobrzyli. Jest to według mnie najgorsza część z tej całej serii, ponieważ skupiono się głównie na widowiskowości i akcji. To się tak skumulowało, że po prostu gdzieś ten horror zanikł. Ta gra już nie jest straszna. Mimo wszystko, jeśli chcecie zagrać, ona nie jest zła, jest taka niezła, można pograć. Co, jaką ocenę można dać? sześć. Kolejna gra na mojej pozycji, Aliens Colonial Marines. Owszem, bardzo mi się podoba uniwersum Obcego, oglądałem po kilka razy wszystkie filmy, począwszy od y, ósmego Pasażera Nostromo, przez Decydujące Starcie, trójkę, czwórkę, potem już słabsze Obcy kontra Predator. No i cóż mogę powiedzieć, bardzo, ale to bardzo podobało mi się, kiedy byłem znowu, muszę wypomnieć, takim małym chłopczykiem, tak ja byłem kiedyś mały <laughs> i grałem w Obcy kontra Predator dwa na kompie z ojcem. Tak, ta gra miała klimat i wystawiłbym jej bez wahania w tamtych czasach dziewięć, bo po prostu srałem ze strachu. Nawet teraz, kiedy jakiś czas temu grając, przypominając sobie tamto, tamten zajebisty tytuł, bałem się, no nie ma, nie ma co ukryć. Yy, natomiast z, tą, z tym tytułem jest o tyle ciekawiej, że kilka już właściwie studiów, studiów growych robiło ten tytuł, aż w końcu wykupił je chyba Gearbox Software. No i w końcu myślałem, że cholera jasna, wzięliby to, zrobili, bo ja się nie mogę doczekać, żeby strzelać do ksenomorfów tym karabinem pulsacyjnym, porozpierdalać wszystkich i będzie zajebiście. No niestety, efekt końcowy jest taki, że gra ani nie straszna, ani niegrywalna, ani nie fajna graficznie, tak aby została w dwa tysiące chyba ósmym czy siódmym roku, nawet troszkę wcześniej, a już wtedy pojawiały się takie tytuły, które miażdżą graficznie ten tytuł.
Mechanika przede wszystkim mi się nie podobała. Bardzo, bardzo kiepsko wykonane strzelanie, nic nie pociągało, nic nie wciągało. Grałem dosłownie może pierwsze trzy cztery misje i za chuja nie dało się. No nie potrafiłem tego przeboleć. Tak oczekiwałem na ten tytuł, a bardzo się rozczarowałem. No cóż mogę dać tej ocenie, więcej się nad tym nie będę spuszczał. Po prostu liche pięć, z minusem nawet bym rzekł. Słabizna po prostu. Następny tytuł jest po prostu mekką dla speców od sprzętu, benchmarków, trzy D marków i zabawą efektami w grach, graficznymi przede wszystkim. W tej grze, w Crysisie trójce, jest tak przepiękna grafika, jakiej jeszcze chyba nie widziałem. Fotore-, fotorealizm po prostu. Tym bardziej, że bardzo mi się podoba to, że znowu zaimplementowano dżunglę tutaj. Tak, Nowy Jork ileś tam lat po dwójce, gdzie sterujemy Alcatrazem, znaczy właściwie to prorokiem w ciele Alcatraza. Ten prorok gdzieś tam w świadomości jego istnieje. Spotykamy Psycho, który się tutaj nawet pojawił. No i Crysis trójka jest świetnym zwieńczeniem tejże zajebistej trylogii. Coś świetnego, bardzo mi się to podobało. No ale ciągle gdzieś mi brakowało tej otwartej przestrzeni z jedynki. W jedynce była właśnie, był taki bardziej sandbox, aniżeli typowy F P S. Zamknięty, gdzie mieliśmy podążać wyznaczonymi przez twórców ścieżkami, rodem jak, y, z przodującej gry w tym gatunku Call of Duty. Czy choćby Battlefield, czy Medal of Honor. Ale bardzo mi się ogólnie to podobało. Yy, wszystko, co w tej grze właściwie jest, to jest dobre, no oprócz oczywiście scenariusza, nie wiem, wszyscy się czepiają tego scenariusza, że jest dość prosty, no mi się on spodobał, ale no czegoś bym bardziej wymagał. Natomiast jeśli chodzi o trzecią część, jest lepsza o wiele niż dwójka, ale ciągle gorsza niż jedynka. Zasługuje na osiem? Moda na rebooty i restarty serii trwa w najlepsze. Oto kolejny efekt restartu serii. Nowiutki Tomb Raider z marca tego roku. Bardzo mi się podobał. Nie sądziłem, że tak się dam wciągnąć w przygody panny archeolog. Właściwie to już nie takiej pikselowatej, jaka była na początku, że kilka poligonów więcej dodali w jej cycki. Tutaj już nasza panna Croft jest taką bardziej zwykłą dziewczyną, która mimo wszystko i tak jest od nadwy, nadwy, Po nadludzkiej sile, bo ileż ona się tam musi wspinać, ile ona wycierpiała, to jeszcze w, chyba w żadnych grach nie widziałem. Tak ją sponiewierali w ogóle, że o, masakra. Cały czas idziemy do przodu. W ogóle bardzo mi się też tutaj grafika podobała. Te świetne, na tej wyspie, na której lądujemy, te świetne krajobrazy, albo ten, ten moment w, w śnieżnych górach, gdzie wspinamy się na tą radiostację, po prostu zapierający dech w piersiach. No i przede wszystkim akcja. To mi się bardzo podobało. Taki typ gier uwielbiam. I ciągle do przodu, że tak powiem. No cóż, jaką ocenę mógłbym tej grze wystawić? osiem z plusikiem. Za cycki. <laughs> Nie no, ale polecam. Mimo że to jest restart serii, bardzo udany jak najbardziej. I liczę na drugą część, która prawdopodobnie jest zapowiedziana. Obecnie yy, chyba trwa konwersja na Playa cztery i Xbox One. Że chyba tak yy, niedługo wydadzą, albo już wydali. God of War Ascension. Tak, mimo że nie mam konsoli, miałem okazję zagrać w tąże część. <laughs> Od kolegi pożyczyłem i zagrałem. Za co mu serdecznie dziękuję oczywiście. No cóż, co mo- cóż mogę powiedzieć? Wydarzenia dzieją się przed całą serią God of War, nawet przed jedynką, kiedy jeszcze Kratos nie był aż tak zajebisty i nie miał powodu do zemsty na wszystkich bogach. Znaczy Kratos jest taką ostoją zajebistości starożytności. Ach, te rymy. No cóż, co, coś mi w, tym, w tej części brakowało. Santa Monica i tak, te studio oczywiście, potrafi solidnie, zajebiście i widowiskowo zrobić gry. Tą serię, God of War. Ale no czegoś mi tu brakło. Brakowało mi... No, była ta widowiskowość, ten rozmach, ta akcja, ale nie czułem tego. To jest tak, jakby na siłę chcieli kolejną część zrobić, mimo że zakończyli przygody Kratosa w iście wielkim stylu. Nie ma co ukrywać, trój, jak w trójkę grałem, po prostu tak się wciągłem. Trójka to już była taka część, która wyciskała wszystkie soki z Playa trójki, z tego sprzętu, który tam jest. I w świetny sposób zakończyła przygody, które śledziłem na bieżąco. Przedem jedynkę, dwójkę, trójkę. Nie grałem tylko w te części, które były na, P, na P S P, ten Duch Sparty i Chains of Olympus. No natomiast Ascension brakowało właśnie tego czegoś, chyba tego klimatu, który w trójce był miażdżący i przytłaczający. Tutaj jest to wszystko zbyt kolorowe, takie troszkę zdzieciniałe, mniej, mniej brutalne nawet bym powiedział. Oczywiście było kilka ciekawych rzeczy dodanych, jak złapanie <laughs> przeciwnika tam z, z jaką żywą tarczą, czy coś takiego, już nawet nie pamiętam.
No cóż, co, co mógłbym wystawić w tej grze? osiem z minusem za lekkie uczucie monotonii. Polski akcent na tejże liście. Sniper Ghost Warrior dwa. Nawet mam materiał z marca, kiedy to nagrywałem i podniecałem się silnikiem CryEngine trzy, które C I Games dorwało się i wplotło w swoją gierkę. Cóż mogę powiedzieć? Sniper Ghost Warrior dwa. Według długo na to czekałem. Miałem oczekiwania takie, że będzie o wiele lepsze niż pierwowzór, niż jedynka, która też była całkiem sympatyczna, ale no nie do końca udana. Było mnóstwo bugów, niedociągnięć, spadków animacji. Już nawet animacje żołnierzy były takie słabe, tak aby im kilku klatek brakowało, co nawet wspominałem. Tutaj jest o tyle lepiej, że to jest tylko lepszy silnik graficzny. Mechanika jest bardzo podobna, właściwie nie, nie wiem co tutaj ulepszono, chyba tylko grafikę i parę pierdół, nowe bronie, nowe misje. Nowe szaty króla? Nie powiedziałbym. Poza tym jakiego króla. Grać można, no ale nie ma na co więcej liczyć. To, to nie jest prawdziwy symulator snajpera. O wiele lepsze było Sniper Elite V dwa, które było jeszcze do, w dodatku T P S-em, a efekty przebijania czaszek, czy kości, czy jąder w stylu rentgenowym, X-ray tak zwany, Crown, był po prostu miażdżący. Tutaj ta kamera przebijająca y, pocisk, głowę, to jest po prostu takie, aby ktoś to na odpierdol zrobił. Brakuje mi tego miąższu, te, tego krwi, tego wypełnienia, tego mózgu, który wylatuje, tej, tych kości pękających. Eee. No i fabuła. Została takie liche. Nawet tutaj jest próba za-, zaciągnięcia w klimaty takie iście czarnobylskie, jak w Call of Duty cztery Modern Warfare. <laughs> I chyba w Bośni się dzieje ten poziom. No niestety. Kiepsko C I Games. sześć minus jedynie mogę dać, nic więcej. Kolejna polska produkcja na mojej liście. Dead Island Riptide, studia Techland. Cóż można, można powiedzieć? To jest nadal kontynuacja przygód czwórki bohaterów, którzy yy, zamiast do raju przyszli do piekła, gdzie panuje epidemia zombie. No i tutaj dodano dodatkowego jednego bohatera, który chyba był tam jakimś mistrzem walki wręcz, a już nawet nie pamiętam. Chyba pięściami tam zajebiście wymiatał, to był jakiś kucharz. Koop oczywiście został zachowany, z którego słynie ta gra, czteroosobowy ciągle, jakiś tam multi było zaimplementowane, single player oczywiście cały czas rzeźnia, więcej craftingu, więcej zombie, więcej broni, więcej rozpierdolu, rzeźni, krwi.
Hmm. Wpleciono tutaj jeszcze coś takiego jak Tower Defense w trzy D, tylko że to jest, można by powiedzieć, takie chodzenie i budowanie barykad w ścianach, ogrodzenia siatkowe i takie przeróżne, przedziwne jeszcze urządzenia, które twórcy tam dodali. Takie bronienie się przed hordami zombie, coś podobnego jak w Call of Duty World at War, gdzie broniliśmy się przed zombiakami w takim opuszczonym budynku. Oczywiście z przyjaciółmi jest o wiele lepiej. Co mogę grze wystawić? Nadal dobry produkt, takie osiem z minusem. Albo bez tego minusa. osiem.